Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i jest dzisiaj strasznie wczesna pora, ponieważ jest siódma rano, a ja jadę w godzinną podróż do Proszowic. Jadę się spotkać z Szymonem, mamy tam do załatwienia dwie aktywności, które pokażę Wam dzisiaj na filmie. Pewnie jak widzicie po tytule lub nie, bo nie wiem jeszcze jaki tam tytuł. Dzisiaj chciałabym Was zabrać na randkę ze mną. Chciałabym zabrać siebie na kilka randek, pokazać Wam w ogóle, na czym polega solo dating, jaka jest tego idea, dlaczego jest to takie ważne, bo uważam, że spędzanie czasu samemu ze sobą jest bardzo ważne. Ja przez długi czas miałam z tym problem, żeby nauczyć się spędzać sama czas ze sobą, a jest to bardzo potrzebne, uważam, też w budowaniu swojej pewności siebie i generalnie takiego dobrego mentalu, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam na spędzenie tych kilku najbliższych dni ze mną i jedziemy w pierwszą miejscówkę, będziemy coś zmieniać, będziemy coś zmieniać w swoim wyglądzie. Jeszcze nie wiem, jak drastyczna będzie to zmiana, bo cały czas gdzieś tam biję się z myślami, czy robić to, czy nie, ale to już dowiecie się na miejscu, bo muszę jechać, bo jestem już oczywiście spóźniona. Dojechałam na miejsce, czekam właśnie na chłopaków i idziemy w pierwsze miejsce, mianowicie idziemy do fryzjera. Od jakiegoś czasu chodzi mi po głowie, żeby właśnie obciąć końcówki, więc umówiłam się do fryzjera głównie właśnie, żeby podciąć końcówki, no i żeby sobie te włosy odświeżyć, ale wczoraj wpadliśmy na spontaniczny pomysł, jak byliśmy na śniadaniu z Szymonem, że a co gdyby obciąć te włosy? Mi też już od jakiegoś czasu chodzi po głowie obcięcie włosów do ramion. Mówiłam o tym gdzieś tam na moim Instagramie, chyba na TikToku. Mam jakiś kryzys włosowy, mianowicie chodzi mi o to, że wkurza mnie strasznie to, że wiecie, odrasta mi ta grzywka, no i fajnie, cieszę się bardzo, że odrasta, ale denerwuje mnie to, że te włosy są nierówne i chciałabym je sobie, wiecie, tak po prostu wyrównać, żeby mi rosły już wyrównane. Ale z drugiej strony, jak sobie pomyślę o tym, że przez rok dbania i zapuszczania tych włosów mam znowu je obciąć, to trochę mi przykro. Ale z trzeciej strony, jak sobie tak o tym myślę, no to te włosy i tak nie są w jakimś zajebistym stanie, no bo one cały czas odrastają i nie wiem. Nie mam pojęcia, wydaje mi się, że dopiero na miejscu podejmiemy decyzję, co robimy. Ja w ogóle nikomu nie mówiłam o tym moim pomyśle ścięcia włosów dzisiaj, także na przykład Dominik nikt nie wie, nic nie wie, dziewczyny nic nie wiedzą, także ludzie będą in shock, jeżeli je zetnę. Dobra, jesteśmy już na miejscu i kurde, chyba obetnę te włosy. No mam takie, wiesz, czuję, że mam takie dwie Marty na, ramie- na ramionach, takiego aniołka i diabełka, i ten diabełek mówi ale aniołek mówi, że szkoda.
Ścinaj te włosy.
Nie no, ja już tam wczoraj robiłam przez cały dzień przymiarki. Co, go, co poszłam do lustra, to po prostu tak sobie robiłam i tak, wiecie, próbowałam sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądać. No ale jolo, chyba, chyba zetnę.
No i git.
Kurde, no to, to tylko włos. Odrosną.
Odrosną, a będą ładniejsze.
Odrosną. No właśnie też mam taką nadzieję, że po prostu się tak bardziej zagęszczą i będą mogły mi rosnąć już takie równe, no.
Czyli tniemy.
Tniemy.
Najgrubsze jakby z tego wszystkiego jest to, że to jest taki spontan, nikt nic nie wie, nikomu nic nie mówiłam. Dominik będzie miał szok, <laughs> jak przyjadę do domu i będę, będę miała obcięte włosy. Jestem strasznie ciekawa jego reakcji. Nie wiem w sumie, czy on woli krótkie czy długie włosy, ale powiedział, że kochałby mnie nawet gdybym była dżdżownicą, <laughs> więc wydaje mi się...
To może po prostu wygolimy bok.
<laughs> Dobra, to wygolimy bok, albo zrobimy, albo zrobimy ten szeroki przedziałek taki i zrobimy sobie grzywkę taką na boku.
I sprawdzimy jego wierność. Przedziałek. Tak.
Co myślisz? Git? Dobra.
Git, git.
<laughs> No, mi zależy na tym, żeby one były jak najbardziej proste, ale też z kolei no nie chcę mieć takich krótkich, nie?
Dobra. Wiem, nie chcesz mieć za krótkich, ale też jak zrobimy taką długość, yy, po prostu jak będą za długie, to będą ci się na ramionach odbijać i też będą ci pewnie przeszkadzać.
No. Mhm. Okej.
Włosy już na ziemi.
Dawno nie czułam takiego stresu, serio. <laughs> Jeju, takie krótkie. Fajnie, cieszę się, podoba mi się bardzo. No, ogólnie jestem debilem i wyłączyłam mikrofon, nie włączyliśmy go z powrotem, więc nic nie było słychać, także super sobie pooglądaliście. W każdym razie nałożyliśmy tonik, krem, krem pod oczy i gadamy teraz o podkładach. Właśnie Iga opowiada, że są dwa rodzaje podkładów.
Tak, dwa rodzaje podkładów. Znaczy, jest więcej rodzajów podkładów, ale najbardziej są popularne to po prostu dwa rodzaje podkładów.
Jest pewnie, jest pewnie więcej, no.
Doszliśmy już do tego, że Marta używa na całą twarz korektora, który jest kamuflażem, który wcale nie jest naturalny.
A ja właśnie myślałam, że jak sobie użyję korektora zamiast podkładu, bo ja nie lubię mieć ogólnie taki, takiego uczucia maski i takiego bardzo kryjącego, wolę mieć tak naturalnie.
Wiem, żeby było lżejsze krycie.
Tak, tak. I ja sobie pomyślałam, że jak użyję, będę używała korektora, to będę bardziej naturalna. <laughs> Okazało się, że nie.
Patrz, na przykład jak mówimy właśnie o rodzajach korektorów, no to na przykład tu mam ten korektor, który jest właśnie tym kamuflażem, który zobacz sobie, jaki on jest po prostu...
No. Mhm.
I co, to jest lżejsze niż e, podkład?
Okej, okej, <laughs> no faktycznie.
No, taka tam lekka mąka.
No.
Lepiej nałożyć czasem podkład lżejszy, niż po prostu kombinować z no, korektorem. I na przykład ja bardzo lubię na przykład takie produkty wmasować sobie też na początku dłońmi i starać się nie nakładać pod oczy.
Mhm.
Bo po prostu ty nie masz aż takiej cieni pod oczami, że sobie nie potrzeba aż takiego mocnego tam krycia też.
Mhm.
Bo on wtedy będzie się dłużej utrzymywał, jak go nałożysz w ten sposób. Bok koło boku.
Na zdrowie.
Przepraszam, ale nawet nie miałem jak przykryć gęby.
<laughs> Fajnie to wygląda, no, bo takie, takie świetliste, taka świetlista jest ta skóra.
No i bosko wygląda ten podkład. No bo to jest przecież połączenie rozświetlacza z bazą, podkładem, korektorem?
Mhm, tak.
No tak.
Właśnie konturowanie to jest rzecz, na której mi najbardziej zależy, bo ja totalnie nie umiem tego robić. Ja sobie zawsze nakładam tego mojego Wondersticka po prostu tutaj, tutaj, gdzieś na nosie, ale wiecie, to nie ma takiego ładu i składu, więc mam nadzieję, że się tutaj wszystkiego nauczę.
Nauczysz się, musisz, nie ma innej opcji.
<laughs> Muszę. Najgorsza rzecz teraz, czyli przyklejanie rzęs. Ja bardzo rzadko to robię, zazwyczaj to są, wiesz, takie na pasku rzęsy, nie? Kępki to w ogóle kosmos to jest jakiś dla mnie, <laughs> więc ciekawa jestem, jak sobie poradzę.
Wiem. Damy radę. Ja na przykład jak sobie kleję, to ustawiam sobie od razu pudełko tak, żeby mieć rzęsy skierowane jakby w tym y, kierunku, w którym po prostu mo moje oko, moje rzęsy naturalne.
Mm. Mhm.
Sobie zaczniemy od dwunastek.
Jesteś dumna?
Tak.
Z pierwszej rzęsy?
Pierwsza rzęsa. Skończyliśmy w ogóle rzęsy, zobaczcie, tak to wygląda. Uważam, że sobie całkiem, całkiem sprawnie poradziłam.
Tak, idealnie było.
<laughs> I przechodzimy do ust.
I przechodzimy do ust. Tutaj konturówką polecimy.
Mhm.
I staraj się malować usta od zewnętrznego kącika do wewnątrz, do linii wodnej, tak, bo wtedy robisz idealną, równą kreskę wtedy naprawdę.
Odtąd dotąd. Okej.
Bo jak ciągniesz z tej strony, to masz wtedy za ciężką po prostu rękę.
Czyli to jest, y, y, powiedzmy, dzienny makijaż, a teraz zrobimy błysk, jakbym chciała wyjść na imprezkę.
Dokładnie tak.
Akurat dzisiaj idę na imprezkę, to <laughs> mi się przyda.
<laughs> Ja bym nałożyła ten.
Też od razu na tym popatrzyłam.
No, ja bym ten nałożyła.
Ale paluchem czy paluchem, nie?
Paluchem.
Jezu, nie mogę się już przyzwyczaić do tych włosów, teraz takie są króciutkie. Ta aktywność, którą robiliśmy, była z tej, z tej kategorii y, rozwojowej, wiecie, taki samorozwój, zrobienie czegoś dla siebie, tutaj właśnie kurs makijażowy. Y, no, więc tak, a my teraz idziemy jeść, a my się widzimy w sumie za chwilkę. Dzień dobry w kolejnym dniu. Dzisiaj zabieram Was ze sobą do kawiarni, idziemy sobie troszkę popracować. Ja zauważyłam, że ostatnio mam bardzo... Ostatnio... Pff, od bardzo długiego czasu mam problem, żeby skupić się w moim mieszkaniu, jeżeli chodzi o jakąś pracę. Strasznie szybko się rozpraszam. Robię w ogóle milion rzeczy naraz, nie umiem się tak skupić na jednym. Dajcie znać, czy wy też macie taki problem. Totalnie nie mogę się skupić na jednej rzeczy, którą robię, wiecie. Mam coś takiego, że chcę na przykład ogarnąć sobie maile, ale w międzyczasie jak już usiądę do komputera, to przypomni mi się, o, a miałam zrobić jeszcze tamto. Idę do drugiego pokoju, zaczynam coś układać, nagle zobaczę kubek, o, jeszcze miałam wypakować zmywarkę, idę robić coś tam i jakby nie mogę się skupić na jednej rzeczy, którą miałam zrobić o danej porze, tylko latam po całym mieszkaniu, robię wiele rzeczy naraz i de facto wychodzi na to, że koniec końców nie zrobię nic <laughs> produktywnego.
Albo że po prostu zajmuje mi to bardzo dużo czasu. No i mam takie małe postanowienie, żeby pracę wynosić troszkę bardziej poza dom. No i dlatego dzisiaj pójdziemy sobie do kawiarni wypić kawkę, popracować. Uważam, że to też jest taka forma produktywnego spędzania czasu samej ze sobą, a akurat jest w Krakowie chyba nowa jakaś całkiem kawiarenka, wcześniej nie widziałam, która jest w ogóle przepiękna. W ogóle można tam też przyjść na zajęcia z jogi, więc może się wybiorę tam też na jogę. Dzisiaj akurat idę tam trochę popracować. No, w każdym razie zapraszam Was na miejsce. Witam Was, moi drodzy, w dniu kolejnym i dzisiaj kolejna aktywność, którą mam zamiar zrobić dla siebie, kolejna randka, na którą chciałabym się zabrać, mianowicie zakupy. Jak pewnie widzicie, jestem teraz na parkingu w galerii i zaraz zabieram siebie i Was na mały shopping, ale muszę w ogóle powiedzieć, że cudownie po prostu czuję się w tych nowych włosach. Zaczęłam żałować, że nie chciałam ich jeszcze troszkę krócej, ale no naprawdę jestem bardzo zadowolona, czuję się tak świeżo, tak wiecie, fajnie po prostu. Jedna rzecz śmieszna, nie wiem, czy to wrzucę, czy nie, bo chciałam <laughs> sobie nagrać TikToka z reakcją Dominika na nowe włosy. I wiecie, powiedziałam mu, że będę nagrywać reakcję, bo coś zrobiłam i żeby mi otworzył drzwi i zamknął oczy i w ogóle będę nagrywać. No i wyobraźcie sobie, że stanęłam przed nim, on otworzył te oczy i nic nie powiedział. I ja byłam taka, czy mu się nie podoba, czy co? I ja tak mówię, że halo, nie widzisz, co zrobiłam? I wiecie, tak majtam mu głową, żeby te włosy tak pokazać. A on mówi, no długie rzęsy masz. Po prostu kwintesencja słowa facet. Ja byłam w szoku, w sensie bałam się właśnie o taką reakcję, bo ja mu mówiłam, że jadę nagrywać odcinek, ale mówiłam mu, że idę tylko do Igi na kurs makijażowy. Nie mówiłam mu nic o fryzjerze, więc wiedziałam, że on zwróci na pewno uwagę na makijaż w pierwszej kolejności, ale nie sądziłam, że nie zauważy. Ja może nie miałam jakichś mega długich włosów, ale bez przesady ścięłam jedną trzecią włosów z głowy. Ale jak już zauważył, to powiedział, że mu się podoba i na drugi dzień, jak miałam wyprostowane włosy, bo właśnie Dominik lubi mnie bardzo w wyprostowanych włosach, to już w ogóle cały czas, cały dzień łaził za mną i mi powtarzał, że bardzo ładnie wyglądam i że to była dobra decyzja, więc albo naprawdę mu się bardzo podoba, albo druga opcja, po prostu chciał odkupić winy i być dla mnie miły. <laughs> W każdym razie lecimy na zakupy. Witam.
Wzięłam sobie takie rzeczy. <laughs> Mega kolorystycznie się tutaj dobrałam. Wzięłam tą kurtkę, taka duża skórzana, bo jest promka za sto dwadzieścia pięć złotych. A teraz takie skórzane duże kurtki są spoko, więc przymierzę i zobaczę, jak będę wyglądać. Oprócz tego wzięłam sobie taki topik, bardzo fajny jest w dotyku. Zobaczymy, jak będą leżeć, bo ja nie lubię generalnie odkrywać ramion tak za bardzo, nie lubię swoich rąk po prostu. Więc zobaczymy, co to będzie. Oprócz tego taka szara spódniczka ma tutaj wszyte spodenki pod spodem. Próbuję wyjść trochę ze swojej strefy komfortu i ubierać się troszkę inaczej e, niż jeansy i bluzy. Wiecie, o co chodzi? Do tego taki biały t-shirt i tam też jest taki zwykły biały t-shirt, bo mam wrażenie, że mam multum spodni, a nie mam totalnie co ubierać do nich na górę, więc zobaczymy. Dorwałam jeszcze coś takiego i wygląda to całkiem cool, ale zobaczcie na to. To się podnosi i jakby nie opada, a nie chcę być taka skrępowana. Nienawidzę takich ubrań, w których nie można się ruszać, więc niestety, ale odpada. Przyszłam właśnie do auta odłożyć swoje zakupy. Patrzcie, w ogóle kupiłam taką pierdółkę. To są takie pudełka na buty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo boję się trochę, że będzie wyglądać tak, wiecie, dziadowo. A jeżeli będzie zrobione tak, wiecie, ładnie, porządnie, no to może kupię wtedy tego więcej, bo ja mam straszny syf z butami i może to by mi pomogło to uporządkować. Zwłaszcza, że teraz szukamy z Dominikiem mieszkania, bo chcielibyśmy zamieszkać razem i chciałabym mieć tam taki porządek we wszystkim, już tak naprawdę. Także zobaczymy. A przy okazji, że jestem w aucie, to też wam <laughs> powiem od razu, co będziemy robić jako kolejna, już ostatnia aktywność na dzisiaj. Mianowicie idziemy do kina. Dawno nie byłam w kinie sama, w zasadzie to tylko raz w życiu byłam w kinie sama. Też podczas zakupów po prostu stwierdziłam kiedyś, że mi się nudzi i zabrałam siebie do kina. Ja uwielbiam chodzić do kina i serio robię to bardzo często. W zasadzie co tydzień, dwa ja jestem w kinie na jakimś filmie i ja bardzo lubię klimacik chodzenia do kina. Wybór filmu to jest tak naprawdę u mnie rzecz drugorzędna, bo ja po prostu bardzo lubię chodzić do kina, żrać naczosy, oglądać film, wiecie, w ciemnej, wielkiej sali. To jest dla mnie coś super. Niektórzy na przykład mówią, że randki w kinie są nudne. Dla mnie totalnie nie. Dlatego teraz zabieram się na solo randkę i idziemy do kina na film Tylko nie ty. Słyszałam bardzo dużo pozytywnych opinii. Jest to w ogóle chyba komedia romantyczna, więc idealnie na taką solo randkę. Nie będę ciągać Dominika <laughs> ze sobą na, na takie filmy. Byliśmy ostatnio na Dune, na drugiej części i super jest. Jeżeli zastanawiacie się, czy iść, to bardzo wam polecam, a tymczasem lecę, bo już się chyba zaczęły reklamy, a jeszcze muszę kupić bilet i jedzonko, także widzimy się na miejscu.
Jestem właśnie po seansie i muszę wam powiedzieć, że film naprawdę bardzo mi się podobał. Ja zazwyczaj nie oglądam tego typu filmów, raczej gustuję w jakichś thrillerach, horrorach, jeżeli chodzi o takie produkcje kinowe. Komedii romantycznych raczej nie zdarza mi się oglądać, bardzo rzadko, ale ten film naprawdę był super i w ogóle taki przyjemny, krótki dosyć, bo nie wiem, ile on trwał, niecałe półtorej godziny, tak mi się wydaje. E, także no, fajnie, jeżeli się zastanawiacie, to idźcie, weźcie samą siebie na randkę do kina, albo chodźcie z koleżanką, jeżeli nie lubicie same. Bardzo mi się podobało. Taki przyjemny, słodki, e, śmieszny. Momentami naprawdę się zaśmiałam kilka razy. Jedyne, co mi się nie podobało, to ludzie, którzy siedzieli obok mnie. Ja w ogóle nienawidzę ludzi, którzy gadają w kinie. Po prostu jak chcecie iść sobie podyskutować, po co idziecie do kina? Siedziała koło mnie niedaleko e, para, która praktycznie trzy czwarte filmu przegadała i to o jakichś takich pierdołach, bo słyszałam, jak ta dziewczyna coś tam mówiła. O, muszę iść sobie kupić to i tamto. Kogo to obchodzi? Jakby ja pierdolę. Idziecie do kina, to oglądajcie i zamknijcie się po prostu, bo możecie innym przeszkadzać. Och, nienawidzę takich ludzi. Kiedyś też miałam taką sytuację, że poszłam na film i no nic z tego filmu nie wyniosłam, bo po prostu siedziała przede mną grupka jakichś znajomych. Cały czas siedzieli na telefonach, pokazywali coś sobie, gadali. What's the point? Dlaczego takie osoby chodzą do kina? Do kina się chodzi, żeby oglądać film, a nie gadać ze znajomymi czy z chłopakiem. Ugh. Wybaczcie, uniosłam się <laughs> tak na koniec filmu. Także to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli taki film wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, bo wszystkie czytam. I co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Bye!